Miałam ostatnio parę spotkań z ludźmi, takich tak zwanych przypadkowych. Zadzwoniły do mnie parę osób, ja do tych osób, no porozmawiałam, przeprowadziłam parę rozmów i co mnie uderzyło, że bardzo dużo ludzi ma bardzo trudny czas, naprawdę trudny czas. I jak się tego słucha, to wiecie, rodzą się takie różne uczucia, no, złość, wiecie, na okoliczności, na złego, bezsilność i lęk. I trochę lęk też się rodzi w tym wszystkim. I dlatego właśnie dzisiaj tak sobie pomyślałam, że chcę prorokować do twojego, do mojego życia. Chcę prorokować do twojego życia. I to nie znaczy, że tobie czy sobie powiem, że coś się wydarzy, albo coś się nie wydarzy, albo że to będzie tak, albo inaczej, ale chcę po prostu to mówić, co mam w sercu, co mi się wydaje, że Jezus chce nam powiedzieć, nie? Na początku tego roku. I myślę, że Jezus chce nam dać ten czas, który jest przed nami, te dni, które są przed nami i że ten rok jest dla ciebie. Że On mówi, że ten rok jest dla ciebie. I możesz śmiało wejść w ten czas, dlatego że On tam już jest. Bo On jest królem wieków, On jest Panem czasu i nie ma dla Niego problemu w tym, że On w tej przyszłości już na mnie czeka, nie? Ale On nie zaprasza mnie tam, nie zaprasza ciebie tam bez wyposażenia. On, zapraszając nas w to, żebyśmy weszli w ten nowy rok, daje nam wyposażenie. I tym wyposażeniem jest wolność. I rozumiem, że On dziś właśnie chce nam to dać. To właśnie tę wolność. Czy rozumiecie, o czym mówię, nie? Szczęśliwego nowego roku. Ale chcesz być szczęśliwy? I widzę, że na to, żebym mogła być szczęśliwa, żeby każdy z nas mógł być szczęśliwy, tak naprawdę to jedyny sposób jest, to jest wolność. I to jest, bo tak jest wiele w naszym życiu ucisku, zamieszania, szarpaniny, lęku, obaw różnych. I co zrobić, żeby się przestać bać, nie? Ja chcę wolności od lęku. Ja chcę wolności od tego terroru okoliczności. Te okoliczności nas nieraz terroryzują. I My chcemy zmieniać okoliczności, prawda? My chcemy zmieniać okoliczności i ja tak się modlę. Bardzo często się tak modlę. Po prawdzie to codziennie. Chyba nie ma dnia, w którym nie zwracałabym się do, nie rozkazywałabym, nakazywałabym okolicznościom mojego życia, życia w mojej rodzinie, żeby mi służyły. W imieniu Jezusa. I wiecie, to się bardzo często dzieje. Ale widzę, że to jest za mało, że chodzi o coś jeszcze, nie? Że to nie jest wszystko. Że te okoliczności, one mnie, mówię o tych złych rzeczach, one mnie atakują takim fala za falą. I ja chcę być wolna od lęku. I co o tym mówi Słowo? Do wolności wyswobodził nas Chrystus. No to nie będę już tych sigli czytać, bo jakbym to nagrywała, to bym przeczytała, żeby było legalnie, ale nie, i tak nie będziecie tego notować. W każdym razie list do Galatów. Dalej w miłości nie ma lęku, to jest pierwszy list świętego Jana. Jezus mówi, na świecie doznacie ucisku, ale nie lękajcie się. Jam zwyciężył świat. I to dobrze brzmi wszystko. Ale jak to jest możliwe? Jak jest możliwe coś, co właściwie nie jest możliwe? I posłuchajcie, Maryja też słyszy wspaniałą obietnicę. Poczniesz i porodzisz syna. Takiego syna przez duże S. Nie? Ale jak to się stanie? Jak to się stanie? Jak to się stanie, skoro nie znam męża? Jak to jest możliwe, skoro to jest niemożliwe, nie? I co Bóg mówi przez anioła? Moc Najwyższego cię osłoni. Więc teraz wracam do tego, jak ja konkretnie, co ja mam zrobić konkretnie, żeby mieć tą wolność w sobie. Żeby mieć wolność od okoliczności, żeby mieć wolność od siebie samej. To chyba jest najtrudniejsze. To jest chyba gorsze niż do osiągnięcia, niż wolność od okoliczności. Ja zawsze zadaję to pytanie, nieraz jak mówimy do was coś, nie? Ale sobie przede wszystkim zadaję to pytanie, dobra, jak ja to mam zrobić konkretnie? Bo wiecie co, moje życie potrzebuje konkretu, bo inaczej to dla mnie to jest takie gadanie, wiecie, pobożne, możemy się powzruszać albo nie, albo ponudzić i jakby nic z tego nie wynika. No i wiecie co, powiem wam, jak to widzę, myślę, że to będzie najlepsza wiadomość, jaką możecie usłyszeć. <laughs> Mianowicie odpowiedź jest taka, krótka, że nie potrafisz tego zrobić. Nie potrafisz tego zrobić i nie zrobisz tego sam. I że tylko On może to zrobić.
Moc Najwyższego cię osłoni, tak? I słuchajcie, że tak mi przyszło do głowy, że jest tylko jeden sposób na to i ten sposób to jest Jego osoba. Jego przez duże J. Bo On jest drogą, prawdą i życiem. Czyli drogą, w ogóle drogą do czegokolwiek tak naprawdę, ale w tym momencie drogą do tej wolności, nie jest to, co zrobisz. Drogą jest Jego osoba, osoba Jezusa. I myślę, że Jezus dzisiaj mówi do ciebie i do mnie, że tak, że w moje imię możesz rozkazywać okolicznościom. I pewnie w niejednym przypadku jesteś posłany, żeby to robić. Możesz czynić cuda, możesz widzieć cuda, możesz widzieć uzdrowienia, możesz widzieć wskrzeszenia, ale jak chcesz być naprawdę szczęśliwy, to musisz przyjąć ode mnie, nie ode mnie, od Jezusa, <laughs> ten dar, którym jest wolność. Wolność od okoliczności i wolność od siebie samego. Wolność właśnie od wszelkiego lęku. I tego się nie da, to jest możliwe tylko przez miłość, nie da się tego inaczej zrobić. I właśnie na początku tego roku, ale nie tylko na początku tego roku, ale na początku każdej niewiadomej, przed którą staję w życiu, staje przede mną, przed tobą staje Jezus i mówi: przyjmij moją miłość, pokochaj mnie, zakochaj się we mnie, bo miłość usuwa lęk, tak? Sam tego nie zrobisz, ale to ja jestem drogą. Więc dlatego ja chcę wołać, nie? Wołajmy, że chcę, ja chcę, ja Ciebie chcę, ja chcę wołać całą sobą, że ja Ciebie chcę, ja Ciebie wybieram. Tak, ja tego właśnie chcę. I gdzieś czytałam, czy tam w jakimś konferencji jakiejś słuchałam i myślę, że tak jest, bo ja sama tak robię, że pomimo różnych deklaracji jednak większość ludzi przychodzi i my pewnie też nieraz, no żeby coś zyskać, żeby coś załatwić, właśnie żeby on coś zrobił właśnie w okolicznościach, nie? W trudnych okolicznościach i bądźmy szczerzy, nieraz w dramatycznych okolicznościach. Ludzie proszą, żeby się modlić, nie? I on to robi bardzo często, bo jest dobry. Ale tak naprawdę i my, ale dziwne jest to, że my wierzymy w to, mimo że Tyle lat żyjemy na świecie, ale wciąż wierzymy w to, że jak okoliczności się zmienią, to będziemy szczęśliwi. Ale wiecie co, jestem przekonana, że tak jest. Ktoś to powiedział mądry kiedyś i myślę, że tak jest, że jeżeli nie jestem w stanie być szczęśliwa w tych okolicznościach, w jakich jestem, to nie jestem gotowa, żeby być w żadnych okolicznościach. Bo nawet gdyby się wszystko spełniło tak, jak chcę, gdybym została obsypana, no nie wiem, wszystkim, wszystkim, cokolwiek bym tam nie chciała, to jeśli ja tej wolności nie mam w sobie, to będę teraz drżeć o to, żeby nie doznać straty, żeby mi to nie zostało zabrane na przykład, nie? A tymczasem myślę, że chodzi o to, żeby te okoliczności nie determinowały twojego życia. Żeby ludzie też właśnie to, jak mnie traktują, jak ciebie ludzie traktują, w jaki sposób się odnoszą, to, co mi robią, żeby to nie determinowało mojego szczęścia. To, jak ja sama siebie postrzegam, żeby to też, żeby nie determinowało mojego szczęścia, bo Bóg jest większy. I wiecie co, no i tak jak powiedziałam na początku, to tylko On może zrobić Jego obecność w tobie, nie? Jego obecność dla samej obecności i Jego obecność dla miłości, dla samej miłości. Nic więcej, nie żeby dla załatwienia czegokolwiek. On mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. Więc jak mówi przyjdź, to tak sobie pomyślałam, co to znaczy. No, nie pisz rozpaczliwych maili, nie układaj jakichś petycji do niego, tylko on mówi tylko przyjdź. Nie opowiadaj nawet, czego potrzebujesz. Tylko przyjdź. A przyjdź to znaczy przyjdź, to znaczy przyjdź i bądź obecny. Bądź obecny przy nim. Tak. No to jest dla mnie przyjdź, nie? Przytul się do Niego, żyj Jego życiem, pozwól, żeby On żył w tobie. I wierzę, że Jezus mówi dzisiaj na początku tego roku do każdego z nas, że ja ci chcę dać fascynujące życie. Nie skupiaj się na tych rzeczach, których jest tyle takich paskudnych dookoła, nie? Bo jest trochę. Jak się z ludźmi rozmawia, to widać. I sami też mamy na pewno różne sytuacje. Ale ja ci chcę dać fascynujące życie, ja ci chcę dać moje światło. Chcę, żebyś to światło rozdawała, żebyś niosła, że tam, gdzie pójdziesz, chcę, żebyś mnie reprezentowała, nie? I chcę ci dać życie bez lęku. I Jezus mówi, przyjmij to, uwierz w to, bo to ja jestem prawdą.
Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Wyzwoli właśnie, uczyni wolnymi. I wiecie, my mamy zły sposób myślenia. Życie mówi lepiej, to tak przykładowo, nie? Że życie mówi lepiej nie rób sobie żadnej nadziei, nie? Bo się rozczarujesz, bo się zawiedziesz. A Bóg woła do ciebie, niech twoja nadzieja sięga nieba. Niech twoja nadzieja dotyka nieba. Niebo się otwiera wtedy. I świat przekonuje, że to jest realne, co zmysłami odczuwasz na co dzień, to co widzimy, to co czujemy. A Bóg mówi, że przemija postać tego świata i mówi, że to, co jest niewidzialne, jest wyżej, jest mocniejsze, jest nadrzędne. O, to, co niewidzialne, jest nadrzędne nad tym, co widzialne, co przemija. Świat mówi, jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz, nie? To ja to mówię wszystko w kontekście nowego roku, w który wchodzimy, nie? Różnych rzeczy, które się dzieją dookoła nas. Jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz i my mówimy, że to jest mądre, że to jest sprawiedliwe właściwie, no. Weź się do roboty, <laughs> ogarnij się, tak? Ale Bóg ma <laughs> inną zupełnie ekonomię. On mówi, jeżeli pokutujesz, jeżeli przychodzisz do mnie i pokutujesz i bierzesz moją łaskę, to dostajesz całkiem nowe życie. Dostajesz nowe łóżko, tak zaścielone, jak jeszcze nigdy nie miałeś wcześniej pościelonego. Najlepiej, jak tylko może być. I w Ewangelii Świętego Mateusza w 5 rozdziale Jezus mówi, parokrotnie używa takiego sformułowania, 5 razy chyba, tak? Nie policzyłam dokładnie, tak przejrzałam tylko, bo nie miałam czasu, 5 razy chyba mówi tak. Słyszeliście, że powiedziano, a ja wam mówię. I za każdym razem mówi, słyszeliście, to jest zaraz po kazaniu na górze, nie? A ja wam mówię. Czyli on jakby prostuje pewne rzeczy. Mówi to w pewnej kontrze do tego, jakie jest myślenie świata. On wprowadza nowy porządek i on nie tylko opisuje prawdę, ale on sam jest prawdą, dlatego ma prawo to zrobić, nie? I wiecie, to co świat z nami robi, to można by opisać w taki sposób, określić umownie, nie? Że wychowaliśmy się nie w tym domu, co trzeba. Przesiąknęliśmy tym, co tam było mówione, co tam było robione, ten sposobem życia, rozumowania i że dla nas jest czas, żeby wrócić do naszego prawdziwego domu. Do tego domu, w którym ma być jako w niebie, tak na ziemi. Ma być w tym domu, w którym my mamy żyć i ojcem w tym domu jest nasz tata przez duże T. I to jest zupełnie inna jakość.
Dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego o tym mówię? Bo to, w co uwierzyłeś, to, w co ja uwierzyłam, to powoduje, kształtuje twoje życie w konkretnych sytuacjach. Od tego zależy, co się będzie działo, jak to będziesz odbierać. Świat mówi bardzo często, że wszystko jest stracone, nic z ciebie nie będzie. Przegapiłeś tyle szans, spaprałeś tyle rzeczy, no nic się już z tym nie da zrobić. Miałeś swoje 5 minut, pozamiatane. Trzeba było inaczej. A Jezus mówi do dobrego łotra, tak zwanego dobrego łotra, jaki on tam był dobry, to był łotr, nie? Dziś będziesz ze mną w raju. Do człowieka, który już wydaje się, że nic nie może go spotkać dobrego, nie? I Bóg daje zawsze nowe wino, lepsze od starego. I świat mówi, że ludzie są okropni, że są nieraz, że są straszni, że się tak fatalnie zachowują. Świat mówi, że po tym, co ludzie ci zrobili, masz prawo czuć się okropnie, masz prawo być nieszczęśliwy, masz prawo zamknąć się w takiej bańce ze swoim zranieniem, ze swoją osobnością, ze swoim zamknięciem. Już nie mówię o nieprzebaczeniu, w ogóle nie mówię, bo to mówimy o czymś innym, już to już wyżej powiedzmy, jakiś tam poziom, bo to już całkowita kindersztuba. A Bóg mówi, ja umarłem także za to, co ci ludzie tobie robią. Konkretnie za to ja już umarłem, więc właściwie można powiedzieć, że już jest w porządku. I zostaw to, bo oni nie wiedzą, co czynią. Nie? I chodź ze mną do przodu, biegnij ze mną do przodu i bądź szczęśliwy w moich ramionach i ja ci to wynagrodzę. To ja ci to wynagrodzę. Więc słuchajcie, więc Jezus jest drogą, jest prawdą i wreszcie jest życiem. On jest moją chwałą, On jest moją tarczą i wtedy nikt nie może mnie zranić. I nic. I twoje życie nie jest w rozsypce. To są kłamstwa, słuchajcie, to są demoniczne kłamstwa, jeżeli myślisz, że twoje życie jest w rozsypce. Pomału będę się zbliżać do końca.
Jezus nie przelewałby swojej krwi, słuchajcie, gdyby to nie było możliwe, żeby zmienić ciebie, żeby zmienić mnie, żeby zmienić twoje dzieci, żeby zmienić, nie wiem, męża, żonę, tych, z którymi jest trudno żyć. I nie musisz żyć w niewoli okoliczności w tym roku. Nie musisz żyć w lęku, że wpadniesz na rafę jakąś, że tym razem nie uda ci się wymanewrować między tymi skałami jakimiś podwodnymi, które się nagle mogą ukazać, że niebo ci spadnie na głowę, <laughs> że będzie się paliło, a ty będziesz biegać, gasić pożary i że ci się nie uda. Nie musisz żyć w lęku. Absolutnie nie. I słuchajcie, w imieniu Jezusa właśnie chcę to ogłosić dzisiaj. Całkowitą wolność od lęku. Ogłaszam też wolność do miłości i bezinteresowności. Ogłaszam, że to jest możliwe w Jego imieniu. Że chociaż nie umiemy kochać, ale będziemy kochać. W Jego imieniu będziemy kochać, bo On po to umarł, żebyśmy kochały, żebyśmy były bezinteresowne, żebyśmy robiły to, czego On chce. I to jest tylko w Nim, i tylko z Nim, i tylko przez Niego. I to jest dla nas przez Jego krew. I oto jaki będzie ten rok. <laughs>